Że robimy to daily. 7 samochodów, tak jak szybcy i wściekli. Mamy nowe torebki. W wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Wow, Leksiu nie Lexi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah. Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, yeah. Wow, jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, yeah. Wow, największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, yeah. Wow.
Siema Warszawa! Cześć kochani!
Cała sala jest pełna?
Siemano Warszawa.
Oh my god.
To jest niesamowite, ja naprawdę jestem tak wzruszona, jest mi ciężko nie płakać. Mocne. To jest niesamowite, ile was tutaj jest!
Serducho dla was.
A najlepsze jest to, że jesteście tutaj i jeszcze nas ogląda bardzo dużo ludzi w swoich domach. Chcielibyśmy bardzo serdecznie przywitać również tych, którzy oglądają nas na pay-per-view oraz tych, którzy oglądają nas na streamie na YouTubie. I pamiętajcie, że jeszcze kilka piosenek i stream się kończy, także bardzo serdecznie zapraszam na tvxshow.tv i tam możecie zakupić pay-per-view i obejrzeć wszystkie nasze występy.
Tak jest, moi drodzy, witamy Warszawa! Zaczynamy!